Cześć, tutaj Natalia, a Ty słuchasz podcastu Angielski w piosenkach. W każdym odcinku tłumaczę tekst jednej piosenki, a Ty możesz uczyć się ze swoich ulubionych przebojów. Będę czytać wers w oryginale, tłumaczyć go i dodawać swój komentarz. Na końcu czekają na Ciebie ćwiczenia. Moja dzisiejsza piosenka nie jest świąteczna, ale ze względu na teledysk kojarzy mi się z zimą. W klipie Alicia gra na dworze, na pianinie i ma na sobie takie dwa outfity. Pierwszy z nich to taki dłuższy płaszcz z futerkiem po boku, co moim zdaniem dzisiaj wygląda tak sobie, a drugi outfit to taka bardzo praktyczna, krótka kurteczka. A, i czasem jeszcze migają ujęcia w kaszkiecie. Mi dzisiaj nie do końca podoba się ta moda z przełomu lat 90. i początku 2000, ale widzę, że dzisiejsza młodzież ma inną opinię i chętnie czerpie inspiracje z tamtych lat, a nawet niektóre stylówki wydają mi się jakby żywcem wyjęte z tamtego okresu. Mówiąc o latach zerowych, dwutysięcznych, to jak powiemy to po angielsku? Bo lata 80., 90. to część z Was pewnie wie, że to są the 80s, the 90s. Pierwsza dekada XXI wieku to the aughts. Nazwa nawiązuje do zera, inaczej zero po angielsku to nought, pisane N-A-U-G-H-T, N-A-U-G-H-T. Albo można też powiedzieć the early 2000s, czyli dosłownie wczesne dwutysięczne. Przejdźmy do odcinka. Dzisiaj uczymy się z piosenką Alicia Keys If I Ain't Got You. Możesz wziąć sobie coś do pisania, usiądź wygodnie i zaczynamy. Some people live for the fortune. Niektórzy żyją dla majątku. Zwróćcie uwagę na wymowę słowa fortune. Fortune. Some people live just for the fame. Niektórzy żyją tylko dla sławy. Fame, sława. Some people live for the power. Niektórzy żyją dla władzy. Some people live just to play the game. Niektórzy żyją tylko po to, żeby grać. Some people think. Niektórzy myślą. That the physical things, że rzeczy materialne. Physical, fizyczny, materialny.
Też warto tutaj zwrócić uwagę na wymowę. Physical zapisujemy przez PH na początku, ale wymawiamy przez F. Physical. Dalej. Define what's within. Określają wnętrze. Within dokładniej możemy przetłumaczyć jako w, wewnątrz, w obrębie. Można powiedzieć na przykład within a year, w ciągu roku, albo within a walking distance, czyli w takim miejscu, do którego można dojść na nogach. Dalej. And I've been there before. Też tak miałam, znam to. Jest takie angielskie powiedzenie been there, done that, co mniej więcej znaczy byłam w tym miejscu, też tak robiłam, miałam tak samo. Ja właśnie w ten sposób odbieram ten fragment, że ona też tak miała jak ci ludzie. Dalej. And that's life's a bore. Takie życie to nuda. Bore, nuda. So full of the superficial. Tak pełne powierzchowności. Superficial, powierzchowny. Całkiem niedawno pojawiło się to słowo w innym odcinku podcastu. O ile pamiętam, to była piosenka Muse Supermassive Black Hole. Some people want it all. Niektórzy to chcą wszystkiego. But I don't want nothing at all. Ale ja nie chcę niczego. Tak, w tym zdaniu jest błąd. Poprawna forma to I don't want anything. Kiedy jest przeczenie gramatyczne przez użycie not, nie powinno używać się słów takich jak nothing, anybody, a anything, anybody. Ten początek no powinien być zamieniony na any i tak dalej. Wersja, którą śpiewa Alicia, jest bardzo nieformalna i potoczna. Często tak mówią ludzie, którzy otrzymali słabą edukację. Dalej. If it ain't you, baby. Gdyby nie ty, kochanie. Słówko ain't pojawiło się już też kilka razy w podcaście. Ain't to potocznie przeczenie do czasownika być, be i mieć, have. If I ain't got you, baby. Gdybym nie miała ciebie, kochanie. O, tutaj właśnie jest przykład, gdzie ain't znaczy not have, nie mieć.
Some people want diamond rings. Niektórzy chcą pierścionków z diamentami. Wymowa słowa diament, diamond, diamond. Some just want everything. Niektórzy chcą po prostu wszystkiego. But everything means nothing. Ale wszystko to nic. If I ain't got you. Jeśli nie ma ciebie. Some people search for a fountain. Niektórzy szukają źródła. Promises forever young, które obiecuje wieczną młodość. Fountain, też zwracam uwagę na wymowę fountain. Fountain to fontanna albo źródełko. Więc ja tutaj widzę małą grę słów. Dalej. Some people need 3 dozen roses. Niektórzy potrzebują 3 tuzinów róż. Dozen przetłumaczymy jako tuzin, ale też może to znaczyć, że po prostu jest czegoś dużo. Ciekawe też jest to, że u nas takie nazwy jak tuzin raczej zanikają, a w języku angielskim dozen funkcjonuje i ma się całkiem dobrze. Dalej. And that's the only way to prove you love them. I to jedyny sposób, by udowodnić, że się kocha. Hand the world on a silver platter. Podaj mi świat na tacy. Idiom hand something to someone on a silver platter znaczy podać komuś coś na tacy, czyli ktoś dostanie coś bez wysiłku. Tak, jest to trochę długi idiom, ale wierzę, że dacie radę zapamiętać. Też jeszcze zamiast hand można powiedzieć give, więc hand, give something to someone on a silver platter. Dalej. And what good would it be? I jakie by to było dobro? With no one to share. With no one who truly cares for me. Bez nikogo, z kim można się podzielić. Bez nikogo, kto naprawdę o mnie dba. Care for somebody, troszczyć się o kogoś. Truly, prawdziwie, naprawdę. Okej, to już koniec tekstu. Może i piosenka nie jest świąteczna, tak jak wspominałam na początku, ale niesie ze sobą wiadomość, o której powinniśmy pamiętać, szczególnie w tym okresie, że czasem tak bardzo skupiamy się na tych materialnych physical things, a tak naprawdę bez tej drugiej osoby czy innych osób, które są nam bliskie, to te wszystkie rzeczy nie mają żadnej wartości i znaczenia. Powtórzmy sobie najważniejsze rzeczy. Powtórz słowa i wyrażenia po angielsku i po polsku. Fortune.
Majątek. Physical. Fizyczny, materialny. Within a year. W ciągu roku. Been there, done that. Znam to, nic nowego. Bore. Nuda. Superficial. Powierzchowny. Fountain. Fontanna. Hand, give something to someone on a silver platter. Podać komuś coś na tacy. Ćwiczenie pierwsze. Powtórz słowa i wyrażenia po angielsku. Fortune. Physical. Within a year. Been there, done that. Bore. Superficial. Fountain. Hand give something to someone on a silver platter. Ćwiczenie drugie. Przetłumacz słowa i wyrażenia na język angielski. Majątek. Fortune. Fizyczny, materialny. Physical. W ciągu roku. Within a year. Znam to, nic nowego. Been there, done that. Nuda. Bore. Powierzchowny. Superficial. Fontanna. Fountain. Podać komuś coś na tacy. Hand, give something to someone on a silver platter. Dziękuję za wysłuchanie. Bardzo się cieszę, że tu ze mną jesteś. Odcinki pojawiają się w każdą niedzielę, ale ze względu na okres świąteczno-noworoczny dwa ostatnie odcinki pojawią się w sobotę. Jeśli podoba Ci się ten podcast, możesz go ocenić albo też zostawić komentarz pod odcinkiem. Zapraszam na mojego Instagrama kuchnia.angielskiego, gdzie możecie przesyłać swoje propozycje piosenek. Pamiętajcie, żeby uczyć się regularnie i do usłyszenia. Cześć!